Witam Was, moi kochani, i lecimy z czwartym odcinkiem. Ja 2 dni nie nagrałam Wam nic, ale to po prostu, jakby Wam to powiedzieć, problemy rodzinne, osobiste. Dobrze, moi kochani, i odcineczek będzie czwarty, tarot przybij piątkę. Jakie energie Was połączyły? I zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Jakie energie Was połączyły? Dobrze, nie wiem, widać te karty? Moi drodzy, jakie energie Was połączyły? Że jesteście po prostu razem, tak? Jakie to były te energie? To na pewno obydwoje przeszliście w sumie to samo. Co Was połączyło? Pierwszą kwestią tego, co Was połączyło, samotność. Byliście samotni. Potrzebowaliście tej drugiej osoby do takiej zwykłej, normalnej rozmowy, żeby z kimś pobyć, chociażby nie mówiąc nic, ale w ciszy, choćby tego wam było potrzeba. Bo po prostu no, ta samotność, tak, was połączyła też, ale też po prostu jakby Co was połączyło? Że też wiele w życiu swoim przeszliście. Po prostu wiele też możecie jakby zrozumieć. Wasz jakby poprzedni związek wiele bólu w wasze życie wnosił, tak? Po prostu wszystko się rozpadło jednego dnia. Jakby też za bardzo nie mieliście dużo do powiedzenia. Runęło to wszystko i koniec, tak? Dlatego was to aż tak bardzo dotknęło i was aż bardzo to zabolało i ta druga osoba też to przeszła. Więc jakby pierwsze co? To samotność, to na pewno ta energia tej samotności. Drugie to, że to samo przeszliście, jeżeli chodzi o poprzedni związek, to jest następna energia. Ale też tak jakby jedno i drugie z was jakby ta dobroć, to dobre serce, ta szczerość względem innych, to następna ta energia jakby to się wszystko razem połączyły, te energie, skumulowało się to wszystko, tak? To nie są jakieś złe wibracje czy energie. Dobre. Po pierwsze, wcześniej dużo mieliście zadanego bólu i wynieśliście z tego lekcję. Wyciągnęliście z tego wnioski. To jest najważniejsze. I znaleźliście drugą osobę, która to samo po prostu przeszła w życiu. I no tu wiele nic nie trzeba dodawać. Po prostu nie jakieś tam złe wibracje czy złe energie. Dobre wibracje, bo zarówno wy, jak i ta osoba jesteście dobrymi ludźmi, dobrymi osobami, tylko po prostu wcześniej wy byliście skrzywdzeni i to bardzo, że zostaliście sami, tak? Więc tu tak. Zacznijmy od początku. Ta energia tej samotności, ta energia tego, co z poprzedniego związku. I tu następna rzecz to to, że i jak zarówno wy i ta osoba Macie dziecko z wcześniejszego związku. To też, prawda? Bo jakby nie patrzeć na to, to dzieci najbardziej właśnie łączą ludzi. To też, prawda? Te dzieci jakby po prostu też już nie muszą na wasze łzy patrzeć, na to wszystko, na te cierpienia. Więc tym bardziej, tak? I tutaj co jeszcze? I teraz cisza. Cisza, tak? Ta cisza, ten spokój, to budujecie wszystko od początku. Ta harmonia, to wszystko, tu się wszystko zmieni i to na lepsze. I też jakby tą całą pracę, co będziecie wkładać w to, że te energie was takie dobre połączyły, te tryby zaczną chodzić, zacznie to wszystko działać, tak? Po prostu wasze życie jakby teraz się ustabilizuje. Ale w dobrym kierunku, nie w złym, tylko w dobrym. Więc przejdźmy znów do sedna, czyli połączyły was bardzo dobre energie. Moi kochani, karta słońca, czyli takie ciepełko od was bije, takie naprawdę pozytywne ciepło. Bardzo dobra energia. Bardzo dobra. Tak będzie dobrze. Więc bardzo dobra energia, moi kochani. To nie bardzo dobre energie was połączyły. Nie to, że jakaś tam ciemna strona, ciemne moce. <laughs> Nie, nie, nie. Tu bardzo dobre macie czytanie, moi kochani. Bardzo dobre. Nareszcie w waszym życiu zapanuje ta cisza, ten spokój, po prostu wasze serce teraz dopiero się będzie radowało. I te wasze dzieciątka, te dzieci, które macie z tamtego związku, też będą już szczęśliwe. Też nie będą chodziły jakieś takie zasmucone, zdenerwowane. Będzie bardzo dobrze. Bardzo dobrze, moi kochani.
I czy wy panowie, czy wy panie teraz właśnie staniecie się bardziej tacy odważniejsi, bardziej tacy, no bardziej po prostu to wasze życie będzie takie i tu będzie takie duże zdecydowanie, tu będzie bardziej taka, staniecie się takimi osobami bardziej takimi silniejszymi, tak, bo po prostu życie wam tak dało wcześniej w kość, że teraz jakby to wszystko zbierze się i więcej siły będziecie mieć w sobie, żeby iść po prostu do przodu. Razem, we dwójkę, już nie w samotności. I to jest ważne. To jest bardzo ważne, że w tej drugiej osobie będzie to wsparcie. Będziecie mieć to wsparcie. I mówię, tak jak powiedziałam na początku, bardzo dobre energie was połączyły, bardzo dobre. Dobrze, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanie. Ściskam was ciepluteńko, pa.